Mano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Survivala. Jak widzicie, mamy portal do Netheru, co jest bardzo wielkim sukcesem. Widzicie, pogoda nam nie dopasowywuje, ale oczywiście będziemy wchodzić do portalu, więc tam deszczu nie będzie, oprócz śniegu i strasznych rzeczy, więc widzimy się w Netherze. Dobra widzowie, bo jesteśmy, wow, jesteśmy w Netherze, w najgorszym biomie na ziemi. Widzowie, jak ja nie wiem, nie damy rady. E, widzowie. No z Bastionem to może w, na tym biomie będzie łatwo. Lub nie, ale ja bym wolał tu na bardziej rzeczach chodzić, które nie będą mnie przerażać. Weźmy to spalmy, bo nam niepotrzebne. Bastion, halo! No widzowie, nie zapowiada się na wesoło. O, o. No, będzie przerąbane. Ja coś czuję, że się w tym, w tym miejscu zakończy seria, nie? Ja się strasznie boję Netheru. Kuźwa. Gdzie tu może by... Au, co to myślę? Eee, no. Bastionu tutaj nie znajdę pewnie. Jezu, ta piosenka mi tutaj nie dopasowywuje, ale klimacik robi. A ja nie chcę tu wpaść do jakiejś szpary z lawą. Więc muszę uważać. Ej, gdzie jest w ogóle portal, bo ja już zapomniałem. Kuźwa. A tu jest, dobra. <laughs> Widzowie, to może do portalu wyjdziemy yy, kiedy indziej. Bo widzowie, tu jest strasznie. A ja muszę na to się przygotować. Nie mogę tu z żelaznym setem wchodzić. Muszę mieć diamenty. Dobra widzowie, lecimy po diamenty. Nie ma, nie ma na co czekać. Więc będziemy się... Kuź, coś się dzieje. Dobra, prześ... nie wiem, przes... prześpijmy to, bo... I mam motykę? E, e. No to zbieramy się sianko, zbiera się siano. Bo potrzebuję na chleb, widzowie. Mało go mam, a potrzebuję. Więc widzimy się w następnym dniu. Widzowie, ja jestem właśnie po zbieraniu siana, ja nie mogę przespać tego. Więc zobaczcie. Dla was nagroda, przewracanie się. E, dobra, nie jednak. Dobra, lecimy do tej kopalni opętanej, której nienawidzę. Chociaż jest dobrze do znalezienia czegoś, co jest bardzo potrzebne. Oczywiście diamenty. Ja potrzebuję diamenty po to, żeby się uzbroić, żeby wejść do Netheru. A widzowie, sorry, że ta seria tak długo trwa, ale no, jak ma być seria, to musi długo trwać. Eee, sezony, sezony też będą, jak Może przejdę Minecrafta, to może będą, będzie nowy sezon. Albo jak już będziemy w Netherze. Dobra, rozpoczynamy widzowie drugi sezon, mi się wydaje. Nie no, kuj. Te, tutaj jest takie gówno, tu jest takie coś. No to może lecimy tutaj. Będzie lepiej, bo tutaj mamy kopalnię, tutaj jesteśmy przyzwyczajeni. Kobla nie mam oczywiście ze sobą, ale mam brukowy łupek i dwa diamenty, dobra. Lecimy, lecimy. Lecimy. No i najgorsze się zaczyna dopiero tutaj. Bo nie wiem, czy tu są diamenty. I nie wiem, gdzie są w ogóle diamenty. Widzowie, każdy o tym nie wie. Platforma jest, ale diaksów znaleźć się nie da. Ale się cicho zrobiło, widzowie. Nie lubię takiej ciszy. Naprawdę. Wkurza to. Ty czujesz, że mi zaraz jumpscare wyleci. Mhm. Kurde, kurde, nie mogę to znaleźć. Dobrze, że obrażeń nie dostałem.
Cisza.
No.
Masakra.
Jakby co to za kamerą so jest na Nicho zero siedem i Gagulowi siedem pięć dwa. Mogliście ich usłyszeć. No co? A, osiem pięć sześć, sorry widzowie. Zmienił nazwę Gagulowicz. Co za mną jest? What the fuck? E, widzowie, ta strona jest opętana, zdupiam stąd. Idź stąd, creeperze i... Nie powiem co, ale chciałem powiedzieć. Nie powiem. Ej, gościu, podpalić? Chciałbyś, nie? No to se wybuchaj. Ale ja pozwolę swoim spo, swoimi sposobami, gościu, umierać, wiesz? Nie, te, ty mnie nie zabijesz. Nie powinieneś przynajmniej mnie zabijać, bo jestem niewinny. A jak mnie zabijesz, zielony ogórze głupi, no to, no to po ciebie, po, to, po, po ciebie idę później, nie? Cię rozwalam, hopsiu. A, a nie wiem, dobra, widzowie, zobaczymy się zaraz, kurde. Widzowie, widzowie, jesteśmy już właśnie tutaj. Moby mnie rozwalają, wcześniej takich awantur nie było z nimi. Nie wiem, gdzie są moje pochodnie postawione, ale wiem, że dalsza część kopalni będzie jeszcze gorsza, więc trzeba powoli tu, gdzie są pochodnie, trzeba, trzeba powoli schodzić. Yy, I rozświetlać to. Miałem pięćdziesiąt cztery, teraz mam trzydzieści cztery, więc dwadzieścia pochodni nam schodzi. O, kuziu. O, gościu, nie atakuj mnie, jestem za młody.
Nie powinniście tak robić. Oni są psychiczni. Widzowie. O, widzisz? A ten się jakoś ugaszał. Pa, spalał. A ty gościu na mnie nie mierz. Bo jak ci dupnę, to ci z szczena opadnie. No, nie bij mnie! Tek. Boisz się? Pyk, pyk. No chodź, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk. No a te, wy też. A la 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 la. Nie trzeba im nic robić, same zginą sobie je. E. Odklejka widzowie, nie, nie patrzę. O, się zaczyna. Dzień doberek. No to widzowie, jak jest dużo mobów, to znaczy, że w pobliżu są jakieś diamenty. A, chyba nie. Oho. Ej! Czemu ja cię nie widziałem? Niewidkę potrzeba? Kur... Kurczę, nie mogę tu znaleźć diaksów. Widzowie, dobra. Nie wiem. Ech. Ech. Nie wiem, widzowie, kurde. Macie lepszą jakość, bo wam zrobiłem, miałem ciągle złą. Jakby co, to przepraszam. E, dobra, no to widzimy się, no. Dobra, widzowie, jesteśmy właśnie, no... Kurde, w miejscu, gdzie... Wiecie, co znaleźliśmy? Obsydian, co ja zrobiłem. Ale diamentów, no nie widzę, nie? Mogę nawet nad, nad nimi podchodzić, pod nimi. A nawet nie będę wiedział, że one są tam. E, widzowie, jakby cię, jakby was coś interesowało, dlaczego nie, nie kopię złota, to po złoto przyjdę, jak będę miał diamentowy set. Takie są moje plany. Co za... Nie, nie. Mały zombie? Nie, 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 no debile. Zostawcie mnie, no. Jestem za młody, żeby umierać. Co mi powiesz, mało srako? E. Jesteś za mały, mało srako. No widzisz, twój kolega już umarł. Teraz ty. Twoja kolej. No. Tak się robi, debili. Lamuso.
Ajajajajaj. Widzowie, dzisiaj to nudny odcinek normalnie. Nie mamy co robić w Netherze, nie chcę być zbyt... Bo wiecie widzowie, moby są. A ja mobów nie będę chciał tolerować. Aha, okej. Dobra. Nienawidzę mobów. Każdy chyba tego nie lubi. Oprócz blazów. Gdyby nie były, by były, były lepsze. Nie moją pochodnię, wodo Jezuniu. Znowu będzie się trzeba postawiać. Dobra, widzowie, wracamy, nie? Ty nie zrobimy coś na powierzchni też. Widzowie, będzie odcinek, jak będziemy z od ten też domek urządzać sobie nowy. Co będziemy budować. Coś tak czuję, że za niedługo tak będzie. Albo może nawet do mnie dołączy ktoś, kto będzie mi bardzo potrzebny. Nie jak to jak X Oli cztery pięć dwa. Jak on, wiecie, no. On szybko znajdzie nederyt, a będzie moim wsparciem, nie? Też, więc widzowie, no, to jest też plus. Dobra, widzowie. Widzowie, chyba dzisiaj to teraz urządzimy. Bo wiecie, to tak mało miejsca. Więc weźmy sobie bloki. E, oczywiście. Które będą nam do tego potrzebne. Okej, widzowie, skraftujmy sobie. Oczywiście, więc zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, robimy już to, więc kurde. E, no. Podwyższymy sobie to jakoś i będzie git. Tylko że musimy to, wiecie, tak jakby widzowie urządzić do perfekto. Eee, no. Coś czuję, że za niedługo będziemy zrobione. Będziemy to mieli, ale no wiecie. Wszystko w swoim czasie. E, dowiemy się to wszystko, kurde, też. E, dobra. E, tutaj robimy małe przejście. Okej. Zniszczę swojego spawna, niestety. Bo robimy przejście. E, to też zniszczymy. <clears throat> Kurde, by się dalej bardziej, chyba bardziej szerzej. Albo mi się wydaje, że jest git. Dobra, nie, jest git. Okej. Okay.
Tutaj rozkopmy sobie piach. Tak na szyby. O, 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 właśnie, tu jest mały problem. Żeby woda się nie dostawała. Trzeba to jakoś zabudować. Sorry widzowie, że mówię jak jakiś kurde perfekcjonal jakoś. Dziwnie, dobra, nie, nie, nieważne, nieważne. E, odklejka totalna będzie. Hmm. Weźmy to, zróbmy, a później pokolorujemy. Co? Dobra widzowie, nie wnikajcie we mnie. Straszne dzisiaj jest to. Bardzo. <clears throat> Więc weźmy, zróbmy sobie dach. Może to inna odmiana kobla, ale też można zrobić z tego piecyk, więc jest git. Aha, tu jest pochodnia. Dobra, nie no, super. Eee, weźmy, przepalmy sobie piach. W ogóle nie chcę. Dobra, jak już się przepala, to się nie to przepali. Eee, no to węgiel trzeba będzie znaleźć. Widzowie, to jest trudniejsze niż myślałem. Jezu, ja tak dawno nie przechodziłem survival. A potrzebujemy tutaj, kurde, materiału. Aha. Czekajcie, widzowie. Czy ja mam diamenta? Jezus, czekajcie. Dobra. Na kolejny kilof, nie? Nie no, ale na siekierę. Tak by wystarczyło na siekierę, widzowie, dobra. Dwa slime bloki. Oj, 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 widzowie. Tutaj będę osiedlony jak ja pierdziu. O kurde, to będzie się działo normalnie, wiecie. Nigdy tak potężnego domku nie miałem. Nie no, miałem w sumie, ale na survivalu to mi to trochę słabo szło. I dalej idzie może nawet. Dobra, zobaczmy jak tam szkło. Dobra, widzowie, jest git. <clears throat> Ja pierdzielę. To jest gówno. Wkurzające. Mm. I ostatnie trzy. Dobra, widzowie, gdzie jest mój spawn? Zróbmy sobie tak. Albo nie, wiecie co, widzowie? Nie w tym miejscu. W tym. Jezus Maria, jakie dźwięki.
O, nie, nie chcę niszczyć swojego domku. Mam dwa craftingi, no to no, nie musiałem niszczyć nawet. Ten będzie tu, ten będzie tu. Widzowie, i mamy kurde zrobione. No to bardziej będzie dzisiaj ten. Z żelaza na pewno nie zrobimy teraz nic. Disnac. Co? Ech, znowu. Dobra, lecimy. Jeszcze jedna. Zawsze musi mi brakować jedna, widzowie. Dlaczego to, to, to wszystko jest dla mnie takie uparte? Zróbmy sobie schodki. Okej. Okay. Zostawmy tu schodka. Dobra, to już możemy schować. Oj, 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 chyba nie wystarczy. Widzowie, mi się set powoli kończy. Dobra, kurde, set mi się kończy.